Gotowy?
No, prawie.
A Rosja mówi, że jeszcze jedno łożysko, tak?
No, dwa w sumie, ale...
Paczka przyszła, chodź otworzymy, Kuba. Albo Rosja. Masz tego? Nożyka? To z Ameryki jest.
Paczka z Ameryki.
Od Stasia. Należący.
No tu chodź.
Czy ta czarna trzyma?
O!
Co? No.
Proszę ja ciebie.
Jedna. Jest do tego pokrywa. Druga. Na bok.
Proszę, bierz to.
Pokrywa.
Pokrywa. I trzecia. I pokrywa. List? Nie.
Stanów?
To ze Stanów wpłynęło, no. Dosyć długo, bo to ze 2 miesiące? Ale to jest tutaj u nas praktycznie nie do zdobycia, wiesz? Na tą dużą pompę przystawkę.
No widzę.
Tak jak w 50. A to chyba musieli z kombajnów demontować.
O!
A jeszcze Stasiu od siebie coś dołożył, kurde. Widziałeś? Coś jeszcze jest? A, korki są te od tutaj. A, do młotków nakładki. I to jest od tutaj blokady rozrządu. Tylko jeden jest od blokady rozrządu?
Trzymaj to.
A nie, no jeszcze zobacz. Stanisław jeszcze dał imbusy.
Trzymaj.
Następny korek. Jest, a to są korki 3, te kołki.
Ten jest kompletny. Trzymaj.
No tak.
<laughs> A tu dwa wypadły, ale co?
No elegancko. Chłopaki zaczepiają karata, to ostatnia praca w tym roku. Tam jeszcze musi podrównać poprzeczniaki pod kukurydzę i Tiger będzie odpoczywał. Przyjechał siewnik, zasypują nasiona. A ja muszę jechać do Kuby, bo mu się połamał wieszak w Silverze. Jest już siewnikiem na polu. Zaraz będzie siał kukurydzę. Dzisiaj zakończymy siewę kukurydzy. Trochę popadało, ale to bardzo mało, tak praktycznie porosiło dzisiaj nad ranem. Kompost udało nam się wywieźć wszystko. Została tylko ta świeża słoma, to ją żeśmy zostawili, żeby po prostu też się przerobiła na kompost. Rosja wrócił z Kubą, także mamy zakończoną uprawę już w tym sezonie wiosennym. Karatem robił poprzeczniaki pod kukurydzę, talerzówką tam zagęszczał orkę. Także mamy już wszystko ogarnięte. Dzisiaj skończymy siew kukurydzy. Ciągniki do mycia, do przeglądu. Silver. W talerzówce czeka nas remont, trzeba zrobić wszystkie łożyska. I przydałoby też się zrobić piastki tutaj, żeby był spokój na znowu na parę lat. Zabieram się za 310. Pierwsze co, podłączyłem akumulatory. Zaraz będę próbował ją uruchomić. I tak, odkręcę tutaj i podłączę przepływomierz na pompie, która zasila sprzęgła. Ogólnie trzeba będzie rozrzeć całą skrzynię i posprawdzać przed rozebraniem. Taki jest mój plan. Także zaczynam od tego.
No i już mam pierwszy problem, bo nie mogę podłączyć tych przewodów, bo to mam do Magnuma serii 72-71, a tam przy pompach jest większa średnica przyłącza węży, także będę musiał zakuć tutaj sobie osobny przewód. Tam jest tak jak tutaj, a ta pompa tutaj stąd wychodzi na smarowanie i zasilanie pompy wielotłoczkowej, a to idzie na skrzynię. Tam trochę to jest inaczej. Dobra, idę teraz po zakucia i zaraz dorobimy taki przewód, żeby można było się podłączyć, ale najpierw w sumie to spróbuję go zapalić, bo on się będzie musiał rozgrzać. To chwilę będzie musiał pochodzić ten ciągnik, także a troszkę mi z tym przewodem pewnie zejdzie, zanim to przygotuję, a on w tym czasie się rozgrzeje. Także zakręcam to z powrotem. No i zobaczymy, czy zapali. On ogólnie ma problem z rozruchem. Na chwilę pompka popompuje, bo on ma elektryczną pompkę, która zasila pompę wysokiego ciśnienia. I zaraz będziemy go palić. Jeszcze jedna próba. I palimy. Pompka nie pompuje? Chyba akumulatory jeszcze się nie naładowały na tyle. Dobra. No i palimy go. Naładowały się akumulatory. Odpalił! Rozgrzewam go, ale tutaj wszystko wygląda na razie ok. Tu mam 26 stopni na transmisji i ciśnienie jest ok. No i rozgrzewamy. Podłączyłem tutaj przewód hydrauliczny tam pod szybko złączki. Załączyłem przepływ, żeby olej się szybciej nagrzał. 1500 obrotów, niech chwilę pochodzi. Nagrzejemy go, sprawdzimy jeszcze tylko przepływ na pompie od skrzyni, ale myślę, że będzie ok, bo tutaj też jest ciśnienie ok, to będzie przepływ też ok, ale już chcę to sprawdzić.
Olej sobie krąży, to się szybciej nagrzeje. Chłodnicę zasłoniłem. Mam już rozgrzaną skrzynię i idę zrobić teraz pomiary. Zamkniemy drzwi, to będzie ciszej. I teraz tak, pierwsza procedura, jaką zrobię, to test szczelności sprzęgieł przedniego napędu i wałka WOMU, blokady i blokady parkingowej. Robi się to w ten sposób, że najpierw pokażę, jaką mamy temperaturę. Już mamy 51 stopni olej w skrzyni biegów, tak go nagrzałem. I tutaj mamy ciśnienie na silniku 2,44 bara i na skrzyni mamy, to jest w kilopaskalach, 21,65. I teraz tak, gdy mamy przedni napęd włączony, to sprzęgło jest zaciśnięte, ale nie ma tam oleju, bo zaciska go sprężyna. Gdy włączamy przedni napęd, tu ciśnienie nam powinno na chwilę spaść i wrócić. I tak jest, tak jak widać. To czyli sprzęgło jest szczelne. Gdyby się nic nie działo, to też by znaczyło, że w ogóle nie działa cewka. Dobra, tu mamy sprzęgło szczelne. Teraz sprawdzamy wałek WOM. Tutaj spada ciśnienie i wraca, także sprzęgło wałka WOM jest szczelne. To robimy na niskich obrotach silnika, na rozgrzanym. Ok. Teraz blokada mechanizmu różnicowego tył. Włączam. Spada. Wyłączam. 21,65 było. Będzie 21,51. No tutaj jest jakiś tam spadek, ale to jest blokada, także tym bym się nie przejmował, bo to jest... Ale na tym widoczny jest jakiś tam ubytek. Dobra. I jak wrzucamy na parking. Nie, to nie był parking. Teraz na parking.
Luzuje parking. No to nie jest to samo, dobra. Także ten tłok od parkingu jest też szczelny. No włączając mamy tyle samo. Spada na chwilę i wraca. I teraz sobie przejadę na każdym biegu na niskich obrotach od jedynki do dwunastki i zobaczymy, jak się będą utrzymywały ciśnienia. To będę miał pogląd, czy wszystkie sprzęgła są dobrze, idealnie szczelne. To wszystko robię przed rozebraniem, żeby mieć jakiś pogląd, na co zwrócić uwagę jeszcze dodatkowo. Tym bardziej, że ciągnik u mnie nie pracował, ja go nie znam. On do mnie przyjechał, muszę go sprawdzić po swojemu. To zaczynamy od pierwszego biegu. Zejdziemy na dół i po kolei będziemy sobie jechać i obserwować ciśnienie. I tak. Ruszamy do przodu. 21,65 jest ok. Nawet 71. Dalej, następny bieg. Trzeci, jest tak samo. Czwórka. Jest tak samo. Piątka. Jest ok. Szóstka jest ok. Siódemka jest ok. Ósemka. To samo. Dziewiątka. Dziesiątka. Jedenastka. Dwunastka. Zmieniamy się już na zakres trzeci drugiej części skrzyni. 14 bieg. 15 bieg. Tu raczej wszystko jest dobrze. No to już te sprzęgła w sumie były sprawdzane, bo mógłbym to zrobić tak naprawdę 1,6 i później siódemkę i trzynastkę i byłby ten sam pogląd. I teraz włączamy osiemnastkę. Wszystko jest ok. I 19 bieg i zobaczcie, ciśnienie spada. Jest. Czyli 19 sprzęgło jest uszkodzone. I rozłączyło jazdę. Teraz jak zejdę niżej na 18, to normalnie ruszy. O. I ciśnienie wzrosło.
Czyli 19 bieg, nadbieg, który jest między skrzynią a silnikiem. 72 i 71 tego nie ma. Także mam jakiś pogląd i teraz się zastanawiam, w ogóle chyba nie ma potrzeby mierzyć przepływu pompy od skrzyni biegów, ale ja to tak zrobię po prostu z ciekawości sobie, bo jak tutaj jest wszystko w porządku, to znaczy, że pompa jest też na pewno w porządku, ale jak ją sprawdzimy, to będę chociaż tak wiedział, jaki jest jej stan. Bo tak naprawdę to chyba by było niepotrzebne, żeby to przeprowadzać, ale już mam węże pocięte, także podłączę to. Dobra, zgaszę go na chwilę. Dobra, podłączyłem przepływomierz. Jeszcze musiałem dorobić, kurczę, taką prowizorkę, złączkę, bo nie mam ORFS-a z gwintem zewnętrznym, tylko same nakrętki. A miałem takie stare kolanko, także dospawałem tutaj na BSP 3/4. I zaraz to uruchomimy. Będziemy wiedzieli dokładnie, jaki jest stan pompy. To trzeba na parking. Temperatura jaka jest? Temperatura skrzyni zaraz się... Czy spadła. Na 1500 obrotów mamy 80 litrów. I tutaj ciśnienie tam 25. Zaraz zobaczymy, ile będzie na 2000 obrotów. Chwilę pochodzi, się nagrzeje bardziej. Na 2000 mamy 90 litrów. No i tutaj mieliśmy przepływ pompy 90 litrów na 2000 obrotów. Według danych z instrukcji wynika z tego, że jeżeli byśmy mieli pompę z przepływem powyżej 90,8 litra, to pompa jest wtedy sprawna. To wtedy, jeżeli mamy pomiędzy 81,8 a 90,8, to przepływ oleju jest prawidłowy, ale wydatek pompy już jest niski. Jeżeli mamy powyżej 81,8, to pompę należałoby już wymienić na nową.
Także tutaj to się jeszcze wszystko mieści. Teraz nam tylko pozostało go rozebrać. Po prostu zobaczyć, co tam się uszkodziło, dokładnie wymienić części i naprawić. Temat jest nowy, to zejdzie na pewno dłużej niż w przypadku ciągnika, który jest znany, ale jakoś temat ogarniemy. A i tutaj jeszcze sobie nabyłem taką pompę do tej zakuwarki. Nie muszę pompować teraz tą ręczną, tylko mam tutaj pedał. O. I w jedną stronę, i w drugą, i tak to działa. Tylko się wolno luzuje, ale to będę może musiał wymienić olej, bo to zalałem HV46, bo tylko taki miałem. A wiem, że w tej pompie jest inny olej, rzadszy jakiś. Muszę jakiś inny olej, rzadszy. I elegancki. No to jest teraz w ogóle nie do porównania. Już zakuwałem tamte przewody, także jest super. Oby tylko to wytrzymało długo, bo to jest chińskie, ale może będzie dobrze.